No dobra, czołem. Z tego co słyszał, z tego co kojarzę, to gdzieś z którąś z tamtych stron miała być jakaś kopalnia. Czyli domyślam się, że jeśli gdzieś ma być jakaś kopalnia, to w tamtą stronę. Standardowo kula ognia wyciągnięta. Gdyby miało mi coś wyskoczyć, jakiś troll albo ogry. Boom headshot. No tak. Dobra, spróbuję walki z ogrem wręcz. No dobra, udało się. Dobra, tylko teraz muszę sobie łyknąć miksturkę. Zjeść coś. No dobra, czyli że tutaj sobie podekspiłem odrobinkę. Zawsze coś. O, tam chyba jest ta kopalnia. <clears throat> Albo przynajmniej trochę expa tam może złapię. Bo nie ukrywam, że potrzebuję dużo expa, żeby się ten teges podszkolić.
Złamany.
Znaczy się, żeby podnieść te kamienie młyńskie.
Złamany.
Dobra, będzie tutaj coś. Jakiś exp mały. O. A co to za kufer? O, dwie surowe stale. W sumie mógłbym się nauczyć jakiegoś über miecza wykuwać. Ale według mnie to będzie po prostu strata punktów. Bo już i tak wydaję punkty na siłę, a chcę iść na maga.
Więc wiecie. To raczej taki średni pomysł. No ale ja w żadnej swojej serii nie idę ten typową ścieżką. Zawsze robię wszystko po swojemu. Co czasami ma trochę katastrofalne skutki. O. Dobra, tutaj nie ma żadnego potworka. I chyba nie będzie. Więc mogę sobie spokojnie pokradać. Znaczy się pożyczyć bezterminowo. A ja patrzę, a tam 10 cieniostworów. Ua. Byłaby taka moc. W sumie chciałbym szkielety. Gdyby miało się okazać, że to jest... Serio? Tutaj nie ma nic. A... Wow, wow, wow. Golem. Dawaj golem na solo. Wow. No dobra, zaraz wracam. No dobra, już jestem. Załatwiłem go z czarów. <laughs> Czy mi się wydaje, czy tam jest żyła rudy? O, w ciapkę. Mi się chyba nie wydawało. Dobra, tutaj jest żyła złota. <clears throat> Tego nie mogę podnieść. Nie. O, tutaj jest jakiś amulet. Dobra, wszystkich amuletów mam po jeden. Dobra. O, chyba amulet do nosa? Nie.
Dobra, nie wiem nawet, który amulet zdobyłem. <clears throat> Ale wiem, że jaki zdobyłem. Żyła rudy. O, aż pała mięknie. Ciekawe, że w tej części ma <clears throat> białe oczy jak Xardas. Czyli że co? Że oślepł? Co my tu mamy? Prawdę powiedziawszy, gówno. Za przeproszeniem. Dobra, siarka. Złoto. <laughs> Dobra, mam tylko nadzieję, że nie będzie już więcej golemów. Bo to by nie było. Tak jest. Tak jak myślałem, że jest Mazin. Tak, ale myślę, że na razie do końca odcinka sobie trochę pokopię. A z Mazinem, o ile on sam do nas nie zagada, pogadamy w następnym odcinku. No raczej widzę, że na razie ma na nas Oj, sorry. Że na razie ma na nas wyrąbane. Więc niech sobie ma. Swoją drogą cwany. Wybrał takie miejsce, do którego broni ten golem. Ale będzie cwaniaczek nauczył się kuli ognia i żaden golem nie jest mu straszny, ha, ha, ha. Taki mały żarcik, który bardziej sucharem był niż żartem, no ale lubię udawać, że jestem śmieszny. Podwyższa to moją tą samokrytykę. Łechcze? Nie, łechce. To mą próżną duszę.
Czego tu szukasz? Za czym tak kopiesz?
Cholera! Musi tu gdzieś być.
Mhm.
No tak, zdążę.
Czego szukasz?
Artefaktów, szaleńcze! Czegoż innego. Odczep się.
Jesteś asasynem, prawda?
I co z tego? To coś niezwykłego? Uważaj, jeśli choć włos spadnie mi z głowy, o wszystkim opowiem bratu.
Przecież ty nie masz włosów. Dobra.
Twój brat to Mirzo?
Pogadamy.
Widzę, że miałeś już przyjemność go spotkać. No to wiesz, co się stanie, jeśli będziesz mi przeszkadzać w pracy. Nie zawracaj mi głowy!
No, o, no dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. No i siema.